Dzień dobry, tu Pan Kartofel, to już będzie piąty odcinek naszej serii Zniszcz Zamek 2 Plansze Graczy. No, tu jesteśmy jak byliśmy. O, mamy mój ten ekstrakcik z warzywek, haha. Nie, żartuję, no. Ups, no, pech. Nie życzę, no. Ups, trochę spadło, ale za jednym razem się udało. Ładne. Podane. O, tu słychać ptaki, ale wy nie słyszycie pewnie, no szkoda. Takie ładne tu ptaki śpiewają. Nie da się tego normalnie. Tak. P, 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 E. I tańczymy to. O, skończyło się. Nie, że się skończyło już, ale szkoda. Ale okej, może być już. Koniec. Mógł się już skończyć. Ogólnie. Dobra, ogień wezmę. I rzut ogniem. Palą się, no, pech. Spaliło się. Trochę rzeczy, ale można przeboleć. Drżżż. Drżżż. Drżż. No szkoda, no. O, jakoś udało mi się podpalić, fajnie. Dobra. Dodaję swoją muzykę, bo mi się nie chce jej puszczać. Mniej więcej. No, może bym mógł puścić, ale na razie mi się nie chce. Ja widać, że lepiej śpiewam. Lepiej udaję muzykę, znaczy. Oj, trafię w niego. O, no! To się nazywa strzał. Ha.
Dobra, udało mi się, udało mi się, udało mi się, no. Udało się, no. A jak? Na głowę stanę, no, normalnie. Za 10 razy, no. Za tyle razy się tak udało. A to cały czas jest ta plansza, no. To jakieś 6 odcinków będzie już. No. To normalny rekord jest. Fajne, no. No, będzie jakieś około, dobra. Fajnie. Jest ładny. Pięknie, pięknie normalnie. O, głodny jestem trochę, no ale co ja tam będę wam marudzić? O nie, to mnie brzuch boli. Ups, trochę nie doleciało nic. Nie zdążyło się zapalić. Ładnie. A, on tańczy. Po aż umierają, jak słuchają mojej muzyki. Moja muzyka tak mocno zabija. Patrz, aż tak dobra. O, zapaliłem to jakimś dziwnym sposobem. Ale to i tak nie zapaliło dalej. Trzeba by jakiś inny sposób też. Może taki. Ten był lepszy pewnie. O nie, i tak nie zapaliłem. Co? Ale to ktoś niby stworzył. No dobry to on to nie był przy tym stworzeniu tego, kurde. Mhm. Trzyżu, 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 trzyżu. Hem. Co by tu bym mógł zrobić na przykład? Nie no. Nie trafiłbym. Ej tak. Na co ja to myślę? O czym to ja myślę? Znaczy, nad czym to ja myślę? Mówię, ha. Mocny jest. A. Haha. Oh my god. Kurde, trafiłem w to, no. Nie no. Restart muszę znowu. Miałem w to ogniem trafić, a nie udało mi się. Ładnie. Kurde, dobra. Nie wiem jak. Jak ja mam w to ogniem trafić niby. Jak znowu przez to, jak mi się uda. Jakimś dziwnym sposobem. Ale nie wiem. Czy to mi się może udać. Możliwe, możliwe.
Dalej?
Co to mogłoby być?
Serio?
No co to jest?
Serio?
Co ja mogę tu zrobić? Dalej nie wiem, co mogę tu zrobić. No, najgorsze jest, jak nie wiem, co zrobić. Bo ja nigdy nie wiem, co zrobić. I to właśnie najgorsze. No dalej nie mogę to trafić. Nie, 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 nie. Niby łatwo to wygrać. No i co, nie połączyłeś? Nie no. Serio, żal mi tego. Kurde. Żol. Żel. Żal, żel. Żal, żel, żul, żel. Żel, żul, żen, żal. Żen, żul, żen, żal. Słyszycie, żen, żul, żel, żal? Taki nowy żen, żul, żel, żal. I bum. I nic nie zrobiłem, tak. Chyba. O, trochę więcej zrobiłem. Tu nic nie zrobiłem, dobra. Może dalej coś więcej zrobię. Zaraz sprawdzę co. O! Więcej coś zrobiłem. O, tak, to ja robię, no. O, może spadnie to może? Nie, no nie spadło. No, no, no. Ciekawe, czy uda mi się to przejść. Nie, nie udało mi się. Okej. Ja już się będę kończyć. Proszę o subskrybowania mojego kanału. Proszę o łapki w górę i przyjazne komentarze. To ja się żegnam. Pa, pa.